Witam moi drodzy, cześć i czołem, siema mordki wariaty. Kolejny dzień, kolejne możliwości. Kolejny dzień, gdzie będziemy znowu walczyć z elewacją. Tak więc zobaczcie, co tutaj jest.
Masz sznurek?
Mam, tam leży. Zaczynamy pierwszą warstwę. Tak jak na poprzednim odcinku mówiłem, zrobimy sobie pierwszą warstwę elewacji i do... jedziemy sobie kapinoskiem, a potem dopiero zaczniemy dalej robić. Tak więc...
Zobacz, jak wystaje.
Co? Mur prosty?
Prosto.
Czekaj, masz tą poziomicę dużą? Bo to, to, to jest...
<laughs> Co mała kłamie?
No nie, ale chciałbym zobaczyć, wiesz, ile ja mogę, na ile mogę sobie pozwolić. No, na dużo. E, słuchajcie, teraz tak. Kleimy sobie. Pierwsza warstwa, zobaczcie, z dwadzieścia dwa centymetry styropianu. Tak jak mówiłem, dobijamy go całą ręką albo tak z czuciem, żeby go nie powpychać. Styropian na klej też mógłby być taki odpowiedni, trochę gęstszy mógłby być, bo potem...
Ale na poprzednim filmie mówiłeś, żeby drugą stroną ręki klepać. <laughs> Coś w błąd wprowadzasz ludzi.
Dobra, po pokaż no ścianę. No nie ma bólu, kurde. No nie jest źle, no. Tak więc możemy sobie pozwolić tak gdzieś dopchnąć to, żeby to nie było. Ale kleimy na obwódkę, bo niektórzy kleją na tą. Nie na... <laughs> Niektórzy kleją na placki, no ale to wiecie, no. Jacki kleją na placki. My kleimy na obwódkę. Natomiast można jeszcze kleić na grzebień. Na przykład bierzecie sobie taki grzebień piętnastkę czy dwudziestkę i kleicie po całości na równej ścianie, też tak można. Ja uważam, że chyba to trochę za dużo kleju jednak idzie, nie?
Wiem.
Więc na te obwódki idzie mniej kleju. I teraz tak, ważne, żeby sobie wystartować z pierwszą warstwą, żeby ten arkusz był równo, bo chcemy... Ty, równo wyszło.
Straszne.
<laughs> Bo chcemy, żeby kolejne warstwy do góry też były równe. Pamiętajcie, że jak źle zaczniecie, to źle skończycie. No i
Co jak w szkole.
jak w szkole. I teraz tak, ci, którzy oglądali nas w poprzednim odcinku, to wiedzą tak samo jak przy mm, styropianie tutaj na cokół. Pierwszy arkusz, jeśli mamy równy mur, możemy sobie oczywiście wziąć e, poziomicę. Majster, masz tę e, miarkę sztywną? No i tak samo, moi drodzy, jak w przypadku Sokołu teraz sobie mierzymy. My tutaj mamy dwadzieścia dwa i pół centymetra i dwadzieścia dwa i pół centymetra, czyli teoretycznie powinien nam ten mm, styropian iść wzdłuż ściany, bo najgorsze jak go przekosicie i potem on zacznie wam odchodzić, no i będziecie chcieli płaszczyznę utrzymać, to będzie odchodzić, albo będziecie mieli przełamania na murze. Tak więc tego unikamy. Jeszcze możemy sobie ewentualnie skontrolować w taki sposób, że ja przykładam sobie łatę do, żeby dolegała do styropianu, no i majster na końcu bada, ile tam wychodzi.
dwadzieścia dwa i sześć.
dwadzieścia dwa i sześć, więc tak naprawdę możemy go lekko troszeczkę puknąć, ewentualnie
Ale to może najpierw tamten bryf przykleić i ten sznurek.
ew-, tak, to trzeba kontrolować, ale w normalnym świecie rzadko kiedy zdarza się, że mamy styropian e, równy, a po drugie, że równy jest mur. Dlatego lepiej zrobić tak, że przynajmniej na pierwszej warstwie, potem już sobie jakoś poradzimy. Teraz idziemy na drugi, drugą stronę muru. Tutaj do, doklejamy sobie kolejny arkusz. Dlatego najpierw się staraliśmy, żeby cokół był idealnie równo, bo teraz kładziemy go i poziom jest taki sam jak na tamtym. Już tutaj nic nie kombinujemy, tak więc czas tracimy na dole, ale na górze go zyskujemy. Dobijamy.
A tu nie powinien być wypuszczony?
Nie, wiesz co, tutaj akurat no nie ma znaczenia. Chodzi o to, że teraz tak, jak tu, tu jest niewypuszczony, tam jest niewypuszczony, to z tej strony wszystkie wypuścimy. Chodzi o to, żeby później ten był wysunięty, ten wciągnięty. Mijanka musi być co warstwę.
W miarę.
Się mówi, no idealne nie są, ale najgorsze też nie.
Ale jakby co, nikt nie muruje zawodowo.
U ciebie murowałem, to się nie starałem, nie? A u klientów wszystkich każdy zadowolony. Pamiętajcie, czym grubszy styropian, tym potem wam łatwiej będzie go pionować, bo on będzie sztywniejszy. Spróbujcie sobie kiedyś docieplić e, izolację, zrobić muru na dwudziestce dwójce, a potem przejdźcie na piątkę.
Fajnie było.
Albo inaczej, nie tak, tak nie róbcie. Zróbcie tak, najpierw piątką, a potem na dwudziestkę dwójkę. No i co, git. Git. Od, w ogóle od początku też yy, polecam, żebyście długimi łatami sobie sprawdzali. Czym dłuższa łata, tym będzie wam łatwiej. Dobra, teraz idziemy tu. Ile mamy? Tu jest dwadzieścia trzy, trzeba jeszcze dobić. dwadzieścia dwa i pół. Zresztą widać nawet tu po murze, że on troszeczkę nam odchodzi.
dwadzieścia dwa i sześć. Ja was uczę, żeby bić <laughs> całą tą, a biję ręką. Tak, widzicie. Hipokryta.
I pogryw.
dwadzieścia dwa i pół. dwadzieścia dwa i pół. Troszeczkę mniej. A zresztą wiecie, niektórzy się nie przejmują, bo potem bo mówią, że przecież potem to i tak tarujesz.
I żyją.
Dobra, jest. Okej.
Dobra, ja bym chciał się ciebie zapytać na ten temat.
No.
Jak jesteśmy już przy tym cokole, dlaczego tutaj nie ma listwy startowej?
Bo... <coughs> Bo nie stać inwestora. Weź zobacz tutaj, jak tam idzie.
Czyli to jest myszy będą żyć, to jest w tym styropianie.
Ale nie będziesz miał mostu.
Piszcie w komentarzach, czy wy jesteście team listwa startowa, czy wy jesteście team kapinos.
Kapinos.
Taki no.
Kap...
Kapinos.
Ile?
dwadzieścia dwa i osiem.
dwadzieścia dwa i osiem. Dobra, puśćmy sobie sznur. Zobaczymy, jak żeśmy ścianę pokrzywili murując.
Na fakturze mam napisane tam.
Się pomylili, to chyba nie kam. Tam.
Teraz jak mamy już z jednej i z drugiej strony arkusz zamocowany, teraz sobie weźmiemy sznurek, rozciągniemy od boku do boku. Akurat jeśli mamy tutaj biały bloczek, to sobie gwoździa nie ma problemu z przykręceniem. Jak nie macie, też sobie poradzicie. Dobra, naciągniemy to. Naciągniemy. Aż się, aż się, aż się werżnął. Aż się werżnął w to.
One nie są takie sztywne te.
Nie, bo to właśnie grafitowy to wcale nie jest taki sztywny, nie? Zresztą to jest elewacyjne, no to dobra. I teraz sobie sprawdzimy, jak to się ma. Tu, tu jest prawie ładnie. Troszeczkę można by puknąć do ściany. I tu ewentualnie tu, tu jest git. Chodzi o to, żeby sznurek z jednej i z drugiej stronie wam szedł prosto po styropianie. Żeby on wam po prostu nie, nie był naciągnięty mocno. Tu też sprawdzicie sobie z góry patrząc, czy styropian wam nie wygina tego sznurka. W naszym przypadku jest e, ideolo. I teraz będziemy sobie dokładać kolejne i sprawdzać, czy ten sznurek Będzie zachowany, tak? Do, dociskamy, żeby, wiecie, ten sznurek no był luz, albo żeby muskał go. Najlepiej do sznurka i sobie łatą skontrolować, skontrolować, to wtedy będziecie mieli pewność, że nie będziecie krzywić yy, ściany. Bo pamiętajcie, że na plackach, na plackach nie robimy to, w ogóle zapomnijcie o tym, ale na e, obwódce, jeśli e, się nie przyłożymy, to potrafimy czasami prostą ścianę pokrzywić. Tak więc róbmy to powoli, żeby potem nikt nie miał pretensji. Kolejny dzień na budowie. Naszą pierwszą warstwę styropianu po, dookoła mamy zrobioną. Za chwilę będziemy tutaj przyczepiać kapinosy, ale teraz jeszcze wcześniej chodźcie, bo przeprowadziliśmy testy na naszym kanale, na e, shortsach możecie sobie to stestować. E, mianowicie w tej sytuacji mieliśmy dwa kawałki styropianu. E, jeden był tarowany, drugi był nietarowany, przyklejone zostały i zostawione na dwa, co najmniej dwadzieścia cztery godziny do wyschnięcia, to dwa dni minęło ponad.
Więcej.
I później przyszedł test zrywania, tak więc tutaj mamy widocznie styropian widoczny, który był wytarowany, a tutaj jest styropian, który był nietarowany i jak wygląda po zerwaniu. Tak czy siak w obydwu przypadkach styropian odkleił się od naszego kleju przy bardzo mocnym użyciu siły. Natomiast ku mojemu zaskoczeniu zobaczcie, że styropian, który był nietarowany, odczepił się na tyle e, jakby połowicznie, że nawet część styropianu trzymała cały czas, bo odpadła od, od całej reszty tego kwadratu. Czyli no odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, czy ten styropian w końcu tarować, czy nie. Po wynikach tego eksperymentu no widzimy, że chyba tarowanie styropianu, przynajmniej na tym kleju, bo może inne kleje będą trzymać inaczej, nie ma najmniejszego sensu. Tak więc resztę domu majstra będziemy e, tarować dopiero przed siatką w celu wy-, zrówno-, wyrównania powierzchni.
Tarować przed siatką.
E, natomiast majster to następne warstwy styropianu oprócz kleju będzie jeszcze aplikował troszeczkę pianki Bo ma, to da. Zaszliśmy sobie do cienia, tu możemy na spokojnie popracować. Zobaczcie teraz chociaż trochę kawałek, jak mniej więcej takiego kapinosa sobie zamontować. E, tutaj akurat już jest, widzicie, ładnie to zrobione, ale zobaczcie, że tu specjalnie dla was było poczekane. Tak więc, jak już mamy pierwszą e, warstwę tego elewacyjnego styropianu przyklejoną, wtedy musimy wysmarować tak bok, spód i tutaj bok. I teraz musimy sobie to wkleić jak taki zwykły narożnik aluminiowy perforowany. No i tak naprawdę zaciągnąć to siatką. Pamiętajcie, że zawsze musimy wklejać to na klej, a nie przykładać i później zaciągać klejem, bo to lepiej się trzyma, aczkolwiek może zrobimy kiedyś eksperyment, no bo wiecie, ostatnio te eksperymenty bardzo dużo pokazują. No i to zostało tutaj wklejone i zaraz wam pokażę. To nie jest trudne. Tu z przodu to jest bardzo, bardzo łatwe. Gorzej jest od dołu, ale zobaczcie teraz, jak wygląda ten narożnik. Nie wiem, czy widać. To jest spód tego narożnika. On tutaj ma takiego bąbelka jakby zrobionego. O, popatrzcie, w przekroju to będzie tak wyglądało. No, wyostrz. O. I jak woda będzie sobie spadać, to na tym bąbelku sobie okapnie. W ogóle Dziubek bardzo fajną e, e, znalazła rzecz w internecie, no bo...
Nie, to widz nam wysłał.
Aha, widz, to przepraszam. To pozdrawiamy widza. E, ja chyba kiedyś też się gdzieś na to natchnąłem, bo e, żeby połączyć zwolenników e, listew takich kapinosowych, tak jak my robimy, z listwami listew startowych, to ktoś mądry wymyślił, pewnie dużo siana na tym zarabia, że jest coś takiego jak przedłużona listwa kapinosowa.
To jest tej samej firmy.
O, no widzisz! I zamiast takiego krótkiego elementu plastikowego, jak tutaj jest pod spodem, to ona jest dłuższa, czyli pewnie na piętnaście albo dwadzieścia centymetrów i tak naprawdę to już ona nam robi wykończenie. Powiem wam, że to jest no mega kurde spoko, bo zaraz zobaczycie, jak się będzie obrabiać to od spodu.
Hurtowni nie mieli.
Patrzcie. Widać?
Widać. O, no, dobre to jest. Dobre to jest, ale jak to się mówi, Polak to jest, wiecie, mądry po szkodzie.
Hurtowni nie mieli.
No i teraz tak, jak robicie coś takiego zimą albo deszczową pogodą, no to z góry mówię, że to jest przerąbane. Kładziecie się wzdłuż, jak tak, ale ktoś nieładnie to zrobił, chyba Marcin to zrobił od końca. I teraz tak, najpierw spód dociskamy, zobaczcie. Przyłóżcie, dociśnijcie. Ciach, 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 ciach. Można tak ewentualnie, jak macie dłuższą szpachelkę. Też tak można. Nie ma to żadnego problemu. O, proszę. Wejdzie. Ważne, żeby towaru było nieżałowane. O, do...
Sorry, że tak trzęsie.
To możesz stabilizację tam włączyć.
No nie, to po prostu ja się układam tutaj. No.
Aha. No i zobaczcie, jak już macie to zaciągnięte. Ważne, żeby to było sowicie kleju. Tu majster będzie jeszcze jedną warstwę narzucał. Chodzi o to, żeby po prostu ta mysz, czy ten szkodnik wam nie, nie, nie przegryzł. No i teraz układa się w pozycję, w pozycję wypoczywającą.
Na kanapie.
O, rączka obligatoryjnie, rączka tutaj główkę podtrzymuje, żeby nie omdlała. Bierzemy sobie dwa paluchy na szpacheleczkę. No i teraz wtapiamy to. Oczywiście mamy zaciągnięte już tutaj to na raz. I teraz dokładamy zgrubienia. No to trzeba będzie najlepiej przed wykończeniem to zaciągnąć na jeszcze raz i wyrównać. Ewentualnie jakąś taką strukturę zrobić. No bo każda warstwa siatki dodatkowa, dodatkowe pogrubienie. No i lecimy dalej. Zaraz będziemy oczywiście z nadmiarów ściągać, ale widzicie, że trzeba się na tej robocie upodlić i no niestety ktoś to zrobić musi. O, jak już ten, to widzicie, że to chlas i chlas i to się wszystko naddaje. Teraz tutaj w słońcu nie polecam tego robić, chociaż my robiliśmy, albo inaczej, nie polecam się uczyć w słońcu, bo się nie nauczycie. Znaczy wiecie, czego się nauczycie? Że się w słońcu nie robi. No i co? No i my mamy tak naprawdę zrobiony już praktycznie cały obrys. Tu jest ostatnie dwie listwy, półtorej do wklejenia. Robimy przerwę i będziemy lecieli dalej. I teraz tak, jeszcze tutaj wrócę do was. Kurde, czołgam się jak w okopach na wojnie. Ważne, żebyście po pierwsze ją docisnęli. Tutaj to ciała ktoś dał, bo można było ją troszeczkę dopch, dopch.
No ja do...
No, nadaj się. Dobra. I tu sobie sprawdzamy, żeby, żeby było tu. No już nie będziemy, to już to zostawimy. Tu potem tynk się tryśnie, czy tam coś się nałoży, to ta szparka się zniweluje. Ale chodzi o to, żebyście tu w miarę mniej więcej mieli na równym poziomie, nie? No, tak więc tak to wygląda. Teraz jak już wróciliśmy, to po prostu to trzeba zebrać z tych baboli.
Większą szpachelką.
Tak, tak, lizakiem to zrobię. O. O, znowu upodlenie tak zwane człowieka. Jak to mawiają. I tak to leciało. O. Co to za szpachlaka?
No Marcin to jest jeszcze.
O, ta jest za duża.
Takie usrane jest.
To jest, no, jest usrane, bo jest, jest usrane, no a potem będzie wyszlifowane i będzie ładne. Jeszcze jeden taki tip, który wam mogę sprzedać. Oczywiście, jeśli chcecie kupić, ale darmo sprzedaję, więc możecie wziąć, nie? To zacznijcie te listwy zakładać od narożników, czyli jedziemy od jednego i drugiego narożnika i zakładamy je od razu na jeden i na drugi bok, bo pamiętajcie, że tą listwę trzeba sobie troszeczkę wysunąć, dlatego docinamy ją sobie pod kątem, tak żeby nam one ładnie tutaj dochodziły. To nie musi być czterdzieści pięć, ważne, żeby te listwy tu były ścięte pod kątem w tą stronę, żeby się nam bez problemu yy, różki stykły i ten plastik nie nachodził na siebie. I wysuwamy jedną, wklejamy, drugą wysuwamy tak, żeby to się ładnie doszło, tak jak tutaj. I dopiero wtedy zaciągamy sobie, ustawiamy te listwy, czyli zaczynamy od narożnika i od razu wklejamy dwie naraz, tak więc przy słonecznej pogodzie, no dobrze, żebyście, wiecie, najpierw zasmarujcie sobie to od cienia, potem od słońca, wklejcie później najpierw od słońca, a róbcie potem od cienia. Tak więc powinno być dobrze, jak tylko tego posłuchacie. No i teraz dzióbek weź no się zniż do mojego poziomu. Poziom bruku. <laughs> Tak to wygląda już po wyschnięciu. To na początek żeśmy robili. No i mamy to zabezpieczone w pierwszej warstwie. Wiem, że wielu z Was powie, że to nie jest zabezpieczenie przed żadnymi myszami, ale uwierzcie, że u nas ostatnio, zwłaszcza w tym roku, jak kotów na osiedlu brakło, to nornic jest pełno, bo nawet perfidnie po naszym tarasie sobie chodzą, rozumiecie? Teodor leży sobie ustawiony pyskiem do strony domu, a za nim myszy harcują. No i jak na razie odpukać w niemalowane, niczego nie przegryzły i się nie dostały, a my mamy taki sam manewr zastosowany jak tutaj. Tak więc wybór, co zrobić, czy listwę startową, czy kapinos, to zostawiam do Was. A jeszcze jak y, posłuchacie y, i to zastosowanie naszego widza, który podesłał to rozwiązanie, zastosujecie, czyli kapinos z tym, z tą wkładką plastikową, to jeszcze mniej będziecie mieli roboty. No i tyle, nie? Słuchajcie, tak myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie e, wszystko. My kończymy, idziemy na śniadanie i zaczynamy robić już w końcu docieplenie, czyli zaczniemy sobie tutaj od ściany północnej i mam nadzieję, że do wieczora dojedziemy sobie pod wiązarki, bo ja z szefową zakład rozpocząłem. Nie wiem, czy wiecie, czy, wie, czy nie wiecie. Dziś mamy czwartek, dwudziestego piątego września, a do przyszłego piątku jest zakład, że ta elewacja zostanie skończona do stanu zaciągnięcia wszystkiego siatką i jeden raz klejem. Tak więc trzymajcie za mnie kciuki, no albo za szefową, bo jest o co walczyć. Przegrany stawia kolację. Tak więc nara.